Co najmniej już od kilku miesięcy wiele ludzi na świecie zastanawia się, czy dojdzie do inwazji Chin na Tajwan. Trzeba pamiętać o tym, że Chińczycy Tajwan traktują bardzo podobnie jak Rosja Ukrainę, czyli jak swego rodzaju zbuntowaną prowincję. W swojej mentalności Chińczycy są przekonani, że Tajwan po prostu należy do całości Chin. W tej chwili najprawdopodobniej Chińczycy będą testowali cały świat, a szczególnie Stany Zjednoczone, jaka będzie ich reakcja na ewentualną właśnie inwazję na Tajwan. Bardzo mocno obserwują także sytuację inwazji Rosji na Ukrainę i jak tam przebiega cała sytuacja. Z kolei Stany Zjednoczone doskonale mają świadomość tego, że jeśli teraz nie zareagują w momencie inwazji Chin na Tajwan, to ich pozycja światowa spadnie niebotycznie w dół.